Proszę Państwa, pierwszy raz odpalam Minecraft yy, kropka dziewiętnaście, tworzymy świat i w dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzali, co dodali nowego, bo ludziska, jak wiecie, jeden dziewiętnaście to jest nowa wersja i miejmy nadzieję, że dodali do niej coś fajnego. Już wiem, że dodali podobno tego Wardena, <laughs> przepraszam, nie wiem, jak się na to mówi. Warden? Warden? Warden, tak się na to mówiło. No i dodali też jakieś dwa nowe biomy. Mm, dodali, pe, y, słyszałem chyba, że żaby, ale nie wiem, usunęli je, czy one dalej są? Hmm, ciekawe. Sprawdźmy także tego Wardena, jak się będzie sprawdzał z Iron Golemem. Założę się, że Warden wygra, bo on jest silniejszy, z czego też słyszałem. Wow. Czemu jestem na drzewie? Co to było za spawn? E, jakby tak się s-, yy, zrespić normalnie, to by była lipa. Czekajcie. Wezmę sobie tego. Sprawdzimy, co tutaj mamy nowego. No z czego widzę? Ta płyta. Co to jest? Co? Nowa rzecz. Słyszałem, że to jest na tym nowym biomie w bagnach. Słyszałem, że do tego też można wlać wodę. Zaraz sprawdzimy. Da się? Yy, to zaraz można robić akwarium. Wow. Mnie nie było tutaj. Yy, nie było, papa. Ej, ale sprawdźmy. Bo skoro tam da się wlać wodę, to może da się zrobić akwarium. Czekajcie. W i A D. Wiadro. Nie wiem, weźmy na akselotla. Co to jest? Wiadro z kijanką? Proszę, proszę. Weźmy najpierw sobie tą kijankę. Chyba mój eksperyment nie wyszedł. Nie wiem, spróbujemy z... Nie, nie wyszedł. Wybacz, pani Akselocie, ale... Bo już nie jesteś mi potrzebny. Albo dobra, dam ci wodę. I to jeszcze z kijanką. No wchodź, tu masz wodę. Tu masz wodę. No proszę, wchodź. Jesteś zadowolona? No i zaatakuj tę kijankę. Ale co to jest ta kijanka w ogóle? Czekajcie. Ż, A.
Co? Dobra, to już wiemy, to już wiem, co to jest. Ale co to ma być? Jajo przywołujące żabę to jest w jeden dziewiętnaście. Co to jest? Ej, to dziwnie wygląda. Czekajcie, przenoszę się na tryb płaski, ponieważ yy, to, co właśnie widzicie, nie jest normalne. Yy, ja się przenoszę na, try, na tryb płaski, bo tam będzie pewnie lepiej się to sprawdzać. Dobra, przenosimy się na tryb płaski. Tu z czego widzę się nie bardzo nic zmienia, nie ma nawet żadnej wioski i smuteczek. Dobra, piszemy tu Ż, A. <laughs> Co to jest? Co to ma być? Ej, co z tego wypada? Chciałbym zobaczyć. Czekajcie, wezmę sobie diaksowy miecz, bo ja wolę diaksowy od nederytowych. Ładniej wygląda. Nic z niej nie wypada. A mają dzieci? Nie. No nic z tego nie wypada, tylko level. Dobra, słyszałem też o takim zaklęciu, które podobno jest fajne na buty, no znaczy na nogawice. Kowadło. To w ogóle było wcześniej w Minecrafcie? Pewnie było, ale ja o tym nie wiedziałem. Popatrzmy, popatrzmy. Co? To? Do tej skrzynki da się coś włożyć? Nie mogę. Eee, to się e otwiera. Eee. Co? Nie no, wy pewnie już o tym wiedzieliście. <laughs> To dla mnie jest nowość. Co to jest? Czekajcie. Da się to posadzić? Co? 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 Eee... Tego jest za dużo.
Ej, ta klapa. Co to jest? Ty, mam genialny pomysł. Czekajcie. Bo skoro to ma kół, kółko w sobie, to czemu do tego by nie użyć jakichś fajnych budowli? Poczekajcie, jak to było? Zielony, żółty. Dobra, to pewnie tak było. Mamy w końcu światła na drodze. Już wiemy, gdzie jeździć. Ej, to był genialny pomysł. Ja to zostawiam. To musi być na tym odcinku do końca. Ale co to tak właściwie jest? Dobra, da się to tak posadzić. Teraz weźmy mączkę. My, ony. Dobra. G, O, S. Aha, bo to się pisze mą. Co to jest? To jest to nowe drzewo? Gry komputerowe dwa. Mówiłeś mi o nim. Co to są za liście? Czekajcie. Ej, rzeczywiście jakieś nowe liście. Ten Minecraft już nie jest taki sam. To będzie nowa przygoda. Spyta muzyczna. Ej, bo słyszałem, że jest nowa... Czekaj, jak się pisze? Ł, O, R... Ej, bo to były też te nowe bloki z Wardena. To czemu ich nie mam? Czekajcie, poszukamy, poszukamy. Na pewno je znajdziemy. Eee... Co to jest? Wow, co to jest? Z tego Warden wyjdzie?
Nie no, nic nie wychodzi. Nie podoba mi się to. Za brzydkie dźwięki. Czy słyszę jakieś dźwięki? Nie, mi się pewnie tylko przesłyszało. Ale na wszelki wypadek ten świat <laughs> musimy usunąć. Bo co, jeżeli ten warden będzie nas nawiedzał?